Co? Komp ci się zawiesza? Windows jest dla plebsu, dlatego mam iMac'a. Działaj!
Siemano. Ty, a tobie nie jest za zimno tak bez tej kurtki?
Mi? Nie, co ty. Ta kurtka mi nie pasuje do tych spodni.
Aha. Ty, a mówiłem ci, że kupiłem sobie deskę za 800?
Ja, ty to musisz świetnie jeździć.
No wiesz, jestem profesjonalistą w każdym calu, nie?
Ja, a ty, a nauczyłbyś mnie, jak zrobić kickflipa?
Kik co? Oli? Wozisz się golfem? Boże, proszę cię, przecież to przypał. Kurwa, gdzie są moje kluczyki? To jakaś francuska nazwa? O, masz nowy telefon?
No, Samsung.
<laughs> Proszę cię, ja mam profesjonalny sprzęt. iPhone 4G.
Jasne. Ty, zawsze chciałem go zobaczyć, możesz pokazać?
No. Nie, wiesz, wolę nie wynosić go z domu, no, żeby się nie zepsuł. Co? Znowu nie możesz jechać na zakupy, bo starzy nie daje ci kasy? No proszę cię. Wiesz, ja to mam takich bogatych starych, że ja mogę wszystko.
Paweł, nie gadaj tyle przez telefon. Kto będzie za to płacił?
Wiesz co, ja muszę już kończyć. Ty, a właściwie to czego ty słuchasz?
No wiesz, wszystko, co wpadnie w ucho. Na przykład w Radiu SK.
<laughs> No proszę cię. Wiesz, ja to słucham tylko największych klasyków, no na przykład Michaela Jacksona. No na pewno słyszałeś ten jego hit Jelly Bean.
Chyba Billie Jean.
Robisz zakupy w Biedronce? Nie no, przecież wiesz, że to jest takie ścierwo. No dobra, to już musisz kończyć. Dobra, siema. Mamo, mam już iść do tego Aldika? Mam wpaść do ciebie na Wiksę? Nie no spoko, ale co tam będzie do picia? Piwo? <laughs> No nie, wiesz, ja to piję bardziej alkohole z górnej półki, na przykład Jack Daniels albo Matrini.